Hej widzowie, zostałam zamknięta w więzieniu Dandy's World. Zaczynamy. Poziom łatwy. Musimy z niego uciec. O, widzę normalnie moje rączki z kilka. Nie wnikajcie, czemu się rozejrzałam. Przez chwilę myślałam, że tam jest jakiś przycisk albo nie wiem. O. A, to do tego ten przycisk. Trochę wszystko się zgrałam, przyznaję się, w Barry'ego. To jest chyba taki Barry, ale tu jest wszystko w jednym kolorze i wszystko się tak zlewa, dlatego nie wszystko widzę i to było dosyć dawno, jak grałam w Barry'ego. O, nawet jest dźwięk jego. No ale czemu się dziwić? O nie! Prawie mnie dopadł. Fu, on się chyba spierdział. No tu jest zdjęcie tego. O, tu zmienili chyba. Tu chyba zmienili. Chyba tego nie było. No ale też chyba nie może być aż 1 do 1 skopiowane, więc to to. A łopata! A tam nie było toalet wtedy? No naprawdę to nie jest 1 do 1, ale trochę no przeszkadza, że wszystko się tak zlewa. Nie wiem, strzałka pokazuje mi, że mam iść w tą. Aha, <laughs> ja głupia, sam nie zauważyłam. Dobra, tu jest. O, i niektóre deski się chyba zapędały z tego co... O, no. O, to pęknięte. Ej. Wow, jakaś trupia czacha. Kolce! No, wtedy były kolce. No też są kolce. Nie! Błąd. Nie powinnam patrzeć się w dół. Kula, kula.
I jak coś, widzowie, jak się nie wyrobię, jakby nie zdążę zrobić całego odcinka, w sensie, no to jakby rozłożę to na dwie części. Ale jak coś, to możliwe, że pojawi się część, bo możliwe, że też zmieszczę w jednym odcinku, ale nie wiem. I może jak nie zmieszczę, no to też nie wiem. O nie. Zobaczymy, jak wyjdzie, widzowie. O nie, zgliczowałam się. Już tu nie wejdziesz, prawda? Tak. Chciałam powiedzieć, że spaść by było teraz dziwnie. Ale <clears throat> oczywiście spadłam. Trochę ja nie lubię, wiecie, tej kamerki z bliska jakby. Wolę, jak widzisz całego ludzi. Nie mówcie, że... Uff, dobra. O nie, ja tego nie lubiłam. No to nie przejmujcie się, słaba byłam w to wtedy. Przeszłam, ale jakoś tak nie byłam dobra. No i spadłam. <laughs> No dobra, jeszcze... Wow. Chciałam powiedzieć jeszcze raz. Nie wiedziałam, że ja jestem taka szybka. Chyba w oryginalnej grze, nie wiem, bo dawno grałam, ale... <laughs> Bo chyba w oryginalnej grze tej, jakby to nie jest nieważne, no to tam... Jakby tam, jak się ginęło, to chyba trzeba było jeszcze raz pić to picie, ale nie mam pewności, bo już się nie było szybkim. Ale co trudne jest. Chociaż, co ja mówię, na poziomie hard, czyli trudnym, no to raczej by było jeszcze trudniej. Pewnie by były jakieś kolce albo coś, nie wiem, nie grałam. Ale widziałam, jak chyba ktoś gra, ale to było akurat jeszcze dawniej. Tutaj chyba był drabiny. A, dobra, jednak tu jest magazyn. No tak, tylko to się zlewa, naprawdę, przepraszam bardzo. Oj, oj, no i weszłam w ścianę.
Muszę chyba jeszcze raz. I teraz weszłam. Skoczyć. Aha, i spadłam.